I need you now more than ever. I wanna run like we don't look back.
Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu już z Irlandii. W zeszłym tygodniu wróciliśmy z urlopu, także mamy za sobą cały tydzień przepracowany i powiem Wam, że nie jest łatwo do rzeczywistości powrócić. Także chciałoby się jeszcze raz to wszystko przeżyć od nowa. Wróciłam z urlopu szczęśliwa, urosłam, niestety nie wzdłuż, a wszerz. <laughs> Także dość solidnie sobie przytyłam, ale wiecie, nie ograniczałam się, po prostu jadłam co chciałam, piłam co chciałam, zero diety, a teraz to wszystko muszę zrzucić, ale wiecie co, od tygodnia już jestem na keto i właśnie ten ostatni posiłek węglowodanowy to były zapiekanki przepyszne, które w niedzielę robił Gumiś, a od poniedziałku już poszłam sobie na keto. Już udało mi się 2 kilo zrzucić, ale to nie wydaje mi się, że to jest efekt diety, po prostu odeszła mi woda z organizmu. Raz, że wiadomo, dużo węglowodanów jadłam, plus do tego piłam piwko, także to się przyczynia do zatrzymania wody w organizmie, a na domiar wszystkiego jeszcze dostałam w drugim tygodniu. Znaczy miałam dostać okres, dostałam jak żeśmy wyjeżdżali, także pewnie uszła ze mnie w tym tygodniu sama woda, a jeszcze jako takie kilogramy ze mnie nie schodzą. I tylko szkoda, że tej wody nie uszło więcej niż 2 <laughs> kilogramy, ale ja się śmieję i zawsze powtarzam, że jestem mistrzynią, jeżeli chodzi o tycie, a węglowodany mnie po prostu kochają i całą rozpierają, dlatego że w 3 tygodnie przytyłam 8,5 kg i uwierzcie mi, że można. Ja jestem tego żywym dowodem i każdy z mojej rodziny i ze znajomych to potwierdzi, dlatego że ja zawsze wracając z urlopu zadziwiam, również moją mamę zadziwiłam, bo jak weszłam do domu w zeszłym tygodniu, otworzyłam drzwi, moja mama tak stanęła i mówi: Agnieszka, czy ty jesteś w ciąży? <laughs> Jeszcze wiecie, miałam sukienkę taką z takim odcięciem, także faktycznie no <laughs> trochę jak w ciąży wyglądałam, ale dobra, zrzuci się, co tam, najważniejsze są przeżycia, że było pięknie, że się posmakowało tylu wspaniałych potraw, za którymi po prostu na diecie keto tęsknię. Nie żeby mi keto nie smakowało, ja lubię tą dietę, smakują mi te wszystkie rzeczy na tej diecie, tyle że po prostu jestem taką tradycjonalistką, uwielbiam kuchnię polską, no i na tej diecie zdecydowanie brakuje mi ziemniaków, które kocham, wielbię, no i chleba. Jeżeli chodzi o tematy polskie, to zostały mi do nagrania jeszcze dwa hole, jeden perfumowy, drugi kosmetyczny, ale zanim to zrobię, już w dzisiejszym vlogu pokażę Wam takie fajne rzeczy, jakie kupiłam w Hebe. Dwa mydełka, które są tak naprawdę mydełkiem i mogą być zastosowane jako Żel do mycia ciała.
A mowa o jak piąta woda po kisielu, siki Weroniki oraz szwagier. Jest to mydełko o zapachu spoconego hydraulika. W ogóle nieźle się uśmiałam, jak ja stanęłam przy półce w Hebe i widziałam tą serię, bo oczywiście ja kupiłam tylko dwa, a tych mydełek jest o wiele więcej. Bardzo żałuję, że nie kupiłam mydełka dla nieproszonych gości, <laughs> bo naprawdę żałuję, ale może jeszcze jakiegoś kuriera właśnie poczynię z Polski tutaj do Irlandii, to wskoczę na stronę online i kupię. Ogólnie, wbrew pozorom i wbrew temu, co tutaj jest napisane, te produkty naprawdę bardzo ładnie pachną, zwłaszcza szwagier. <laughs> No, jakby tak każdy hydraulik, powiem Wam, pachniał jak to mydełko, no to <laughs> miałby powodzenie, tyle Wam powiem, bo naprawdę zapach jest super. Siki Weroniki też fajnie pachną. W ogóle takie mydełka są super na prezent, na przykład dla szwagra, dla jakiejś Weroniki w znajomych czy tam w rodzinie. Nasza Weronika właśnie narzeczona brata Sylwii, jak zobaczyła to mydełko, to powiedziała, że ona koniecznie musi sobie kupić, <laughs> żeby właśnie mieć u siebie w domu. Także takie dwa produkty kupiłam, które mnie nieźle ubawiły, bo się śmiałam w tym Hebe naprawdę bardzo długo, zanim w ogóle sięgnęłam po nie i ekspedientki nawet przyszły zobaczyć, co się dzieje, z czego ja się tak brechtam i jedna z nich zaczęła się śmiać ze mną, bo też nie wiedziała, że akurat te mydełka mają w asortymencie. I jak widać, jedno tutaj mydełko jest w użyciu. Weroniczka nam tutaj służy w kuchni, a szwagier, czyli spocony hydraulik, poleci sobie do łazienki, tylko wcześniej musi nam się wykończyć mydełko, które aktualnie używamy. I jakkolwiek to nie zabrzmi, polecam Wam siki Weroniki oraz spoconego hydraulika z Hebe.
Za chwilę wybieram się na imprezę, takie babskie nasze spotkanie. Mały przerywnik w tym momencie, przybywam do Was z teraźniejszości z małym sprostowaniem, dlatego że ja, nagrywając tego vloga, byłam święcie przekonana, że idę na babskie spotkanie. Nie miałam zielonego pojęcia, że dziewczyny organizują mi przyjęcie urodzinowe niespodziankę. W ogóle się nie połapałam, nie pokapowałam, dlatego że po pierwsze, te nasze babskie spotkania są dość często, to już jest po prostu taka nasza tradycja. Po drugie, to było jakieś 2 tygodnie po moich urodzinach. Po trzecie, w ogóle zawsze powtarzałam, że mnie będzie ciężko taką niespodziankę zrobić, <laughs> ponieważ często właśnie to my z dziewczynami jesteśmy takim, wiecie, prowoderem, organizatorem takich niespodzianek i że ja już wszystko wywęszę i mnie będzie ciężko oszukać, a jednak dziewczynom się udało, z czego się ogromnie cieszę, dlatego że wiecie co, ja tą niespodziankę przeżywam do dzisiaj, bo było dla mnie ogromne zaskoczenie i w pewnym momencie, jak się już dowiedziałam, że to jest ta niespodzianka urodzinowa, na tym vlogu będzie taki moment, że rzucam torbę, ponieważ raz, że chciałam się złapać i rozpłakać, a w mojej głowie świtała jedna myśl. Nie, nie, płacz będzie później. Pierwsze będzie co?
A co to się dowiecie, oglądając tego vloga, także serdecznie Was zapraszam na dalszą część. Za chwilę wybieram się na imprezę, takie babskie nasze spotkanie, tradycyjne. Tym razem nie będzie u mnie w domu, a u Pauliny, w związku z tym, że u nas są takie składkowe, czyli każda z nas coś przygotowywuje, to zaraz Wam pokażę, co na to spotkanie właśnie babskie przygotowałam do jedzenia. W ogóle odświeżyłam sobie kolor włosów i powiem Wam, że bardziej się skłaniam, aby zostać przy niebieskim, dlatego że ten fiolet bardzo, bardzo, bardzo szybciutko mi schodzi. Zdecydowanie ten niebieski jakoś mi się dłużej trzyma na włosach niż fiolet.
Zrobiłam dwie przekąski, tą znać z moich vlogów, dlatego że często serwuję właśnie sałatka z tuńczyka na puddingach. Tutaj Irlandczycy te puddingi polewają sosem i to jest do dań właśnie takich mięsnych. One są przepyszne w sosie, ale również przepysznie smakują właśnie z sałatką. Ja te puddingi podpiekam, czekam, aż one się ostudzą i wtedy nakładam, nadziewam, można powiedzieć, bo te puddingi mają taką dziurkę. O, tu Wam zaraz pokażę, bo mam jednego pustego. Taką dziurkę i właśnie nakładam w środek sałatkę, czy tam robimy coś na podobę zapiekanek, czyli pieczarki, ser i zapiekamy. Naprawdę przepyszne są te puddingi. Jeżeli kiedykolwiek pojawią się w Polsce, polecam naprawdę. A tutaj mam taką przekąskę, którą ja będę mogła sobie również jeść, dlatego że to jest ser żółty. Takie rolatki małe z sera żółtego. Ser żółty, a w środku serek łaciaty śmietankowy, którego żeśmy z Polski przywieźli, z grillowanymi warzywami. Naprawdę bardzo dobry jest ten serek w połączeniu właśnie z przeróżnymi tam, czy do kanapek, czy właśnie do wrapów, czy też tak jak w tym przypadku ja zrobiłam takie mini rolatki sera.
Zapach dnia. Ja jestem po prostu zakochana w tym zapachu. Uwielbiam. I popatrzcie, ile już zużyło. <laughs> Prawie połowę. Także jadę ostro. Czekajcie, ja sobie schowam właśnie ten zapach, żeby Wam pokazać outfit. Mam bardzo prosty i skromny, można powiedzieć, outfit na taką imprezę. Sweterek. Taki przeuroczy sweterek niebieski, którego dostałam od mojej bratowej na urodziny. Czarne spodnie takie skórzane i botki takie skarpetowe. Także tak się prezentuje cały mój outfit. No i trochę tu <laughs> właśnie muszę zrzucić tutaj najbardziej na nogach, na brzuchu, na biodrach. A dupa może zostać. A i zapomniałam o torebce, która stanowi taki jeszcze letni akcent. A to jest torebka, którą dostałam od Cindy Filipinki. Ona mi ją właśnie z Filipin przywiozła. Jest taka, wiecie, sztywna, fajna. Wszystko mi tam lata, ale fajnie, dlatego że do wszystkiego mam fajny dostęp. Także przypomniałam sobie o niej i ją właśnie zabieram dzisiaj jako outfit, dlatego że jeszcze do tego klimatu pasuje. Co prawda Gumiś trąbi. <laughs> Muszę szybko się streszać. Co prawda już mamy więcej jesieni niż lata, ale dzisiaj mamy bardzo piękną pogodę i w ogóle jest bardzo, bardzo duszno. A w ogóle o tej szafie Wam nie wspominałam, nie pokazywałam Wam tej szafy, dlatego że zapomniałam jakoś, a jest z nami od stycznia, także kiedyś była taka mniejsza szafa, a teraz jest jakby półtora szafy i był tutaj kalaks jeszcze właśnie, także zmieniliśmy troszeczkę przedpokój. Taka prosta szafa z Ikea.
Wchodzi nasza solenizantka, spóźniona jak zawsze.
Kurde, babo, co to za spóźnienie?
Niestety muszę cię nagrać, ponieważ zawsze jesteś spóźniona, ale dzisiaj przegięłaś pałę, kochana.
Dzień dobry.
Dzień dobry, hejo.
Hej! Ślicznie wyglądasz.
Dziękuję, przepraszam za spóźnienie.
No ja myślę, że przepraszasz za spóźnienie. Boże, jakie tu ma frędzle założone, wiesz?
Kurde, co ty zrobiłaś?
Spóźnienie?
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A to...
Nope.
Ja się tego naprawdę nie spodziewałam.
Jeszcze to zrobiła kamerę!
Ja myślałam, że nikt nie zdoła takiej niespodzianki mi zrobić.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Get me down low, I'll go wherever you want us to go. I need you now more than ever. I wanna love like a heart is. I wanna love like a heart is. I wanna love like a heart attack. I need you now more than ever. I wanna run like we don't look back. I need you now more than ever. I wanna love like a heart attack. So take me up high and get me down low. I'll go wherever you want us to go.
Czas się pożegnać w dzisiejszym vlogu i to pożegnanie również będzie takim pięknym podziękowaniem dla moich cudownych przyjaciół. I zawsze mi piszecie w komentarzach, że mam piękne osoby wokół siebie i mi się złamuje w tym momencie.
Nie rycz, mama, nie rycz!
Przyjaciółmi
I tak naprawdę ja mam pięknych ludzi wokół siebie i za dzisiejszą w ogóle imprezę serdecznie dziękuję każdemu z Was, bo
Kochamy cię! Nie ma za co! Ty się maj kamery będziesz płakać.
jestem przemile zaskoczona i dziękuję wszystkim i każdemu z osobna, przede wszystkim za obecność na dzisiejszym vlogu. Organizatorom.
Zaprowadził.
Się posmarkałam.
Ja po prostu...
I
Boczek chociaż jakaś
organizatorom dzisiejszej imprezy, dlatego że włożyli w to dużo pracy, dużo serca. Nie zorientowałam się w ani jednej sekundzie, że to jest jakaś niespodzianka dla mnie, także dziękuję Wam ślicznie.
Gadamy.
Jesteście wspaniali. Pokaż tych wspaniałych ludzi.
Donka, pokaż ten Dominika, bierz boczek i widelec!
Dominika, bierz ten boczek.
Całego.
Jeszcze pokaż Mateusza, bo Mateusz też naprawdę
Całego.
Tak, Mateusz pomaga telewizor.
bardzo się przyłożył do naszej...
Włączyłem telewizor.
Jedyny... Tak.
I smażył boczek!
To jest jedyny rodzynek, który był i służył nam za kelnera, za grillowacza.
Jeszcze ode mnie!
Tylko dlatego, że ma długie włosy.
Teraz ma czas na herbatę.
Tylko tak.
Mateo! Bijemy się na wzrosty!
I jeszcze specjalne podziękowanie dla operatora kamery.
Prawie Mateo! Kurwa teranie.
Ejo.
Hejo, chodź, pokażę ci Jaruś.
O nie.
Jareczka.
Nie ogoliłem się, przepraszam.
Dziękuję. <laughs> Dziękuję za oglądanie.
Dobre dziecko wie.
Ściskam buziaczki, na razie. Pa, pa.
I wanna love like a heart attack.